Na przyjście Chrystusa Króla pójdźmy wszyscy z pokłonem. Raduj się, córko Syjonu, i ciesz się bardzo, córko Jeruzalem. Oto Pan Twój przyjdzie i w dniu tym światłość będzie, a z gór popłynie słodycz. Miód i mleko popłynie z pagórków, albowiem przyjdzie prorok wielki i odnowi Jeruzalem. Oto przyjdzie Bóg człowiek, z domu Dawida zasiąść na tronie. Zobaczycie i rozradują się serca wasze. Oto przyjdzie Pan nasz, obrońca Izraela, z królewską koroną na głowie i zapanuje od morza do morza i od gór wielkich poza krańce świata. Oto ukaże się Pan i nie zawiedzie, chociażby zwlekał, Ty go wyczekuj, albowiem wnet się nam objawi. Pójdźmy wszyscy z pokłonem. Stąpi Król Chrystus jak rosa na kwiaty i zapanuje sprawiedliwość i pokój obfity. A cześć mu oddadzą ziemscy królowie i wszystkie narody służyć mu będą.
Pójdźmy wszyscy z pokłonem. Narodzi się nam maleńki, a zwać się będzie Bogiem mocnym. Zasiądzie na tronie Dawida, ojca swojego, i będzie panował potężnym ramieniem. Betlejem, miasto Boga Najwyższego, z ciebie wyjdzie władca Izraela, a przyjście Jego zamierzone od wieków i ukaże się wielkim wobec całego świata. A pokój nastanie na ziemi, gdy On przyjdzie. Jutrzejszego dnia zniknie nieprawość na ziemi i panował nam będzie Zbawiciel świata. Ojcze Przedwieczny, na cześć i chwałę Twoją dla zbawienia mego i całego świata ofiaruję Ci tajemnicę narodzenia boskiego Zbawiciela naszego. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. Ojcze Przedwieczny, na cześć i chwałę Twoją dla zbawienia mego i całego świata ofiaruję Ci trudy Najświętszej Panny i Świętego Józefa, podjęte w długiej i trudnej podróży z Nazaretu do Betlejem i ich smutek, że nie znaleźli wygodnego schronienia na czas narodzenia Zbawiciela świata. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. Ojcze Przedwieczny, na cześć i chwałę Twoją dla zbawienia mego i całego świata ofiaruję Ci żłóbek, w którym się Jezus narodził, ostre sianko służące Mu za posłanie, przejmujące zimno, któremu dokuczało, grube pieluszki, którymi był okryty, i niemowlęce kwilenie Jego. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Ojcze Przedwieczny, na cześć i chwałę Twoją dla zbawienia mego i całego świata ofiaruję Ci pokorę, umartwienie, cierpliwość, miłość i wszystkie cnoty Dzieciątka Jezus. I nieskończenie kocham Cię, błogosławię Tobie i dzięki Ci składam za tę niewysłowioną tajemnicę wcielenia Słowa Bożego. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. Ojcze Przedwieczny, na cześć i chwałę Twoją, a na zbawienie moje i całego świata ofiaruję Tobie boleść, którą Pan nasz Jezus Chrystus odczuł w swym młodziutkim ciele, gdy dobrowolnie poddał się prawu obrzezania. Ofiaruję Ci tę krew przenajdroższą, którą wtedy przelał dla zbawienia całego rodzaju ludzkiego. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. Słowo stało się ciałem. Módlmy się. Boże, Twój Syn jednorodzony ukazał się w naszym ludzkim ciele. Spraw, aby Zbawiciel, który zewnętrznie był do nas podobny, przemienił nas wewnętrznie, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Upadnij na kolana, ludu czcią przejęty. Święty, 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 uwielbiaj swego Pana. Święty, święty. Módlmy się. Boże nasz Ojcze, oświeć nasze serca światłem wiary i rozpal ogniem miłości, abyśmy w duchu i prawdzie z całym oddaniem wielbili Chrystusa, którego w tym sakramencie czcimy jako naszego Boga i Pana, który żyje i króluje na wieki wieków.
Niechaj będzie pochwalony.